Na obronę Dżordżo, na sam koniec, chciałbym jeszcze tutaj powiedzieć, że chciałem przetestować, do czego on się posunie i dwaj widzowie podsunęli mi pewien ciekawy pomysł. Napisałem normalnie, że prowadzę sklep z magicznymi kamieniami na wszystko, nawet na wypróżnianie się i czy by chciał coś takiego zareklamować <laughs> i że w ramach promocji mogę stworzyć kamień do, wygry- kamień do wygrywania na automatach. Można sobie poczytać ogłoszenie na pauzie, w każdym razie odpowiedział coś takiego.
No co ty, nie wchodzę w, to, w coś takiego, w jakieś kamienie, kurwa. No,
Się posunie i dwaj widzowie podsunęli mi pewien ciekawy pomysł. Napisałem normalnie, że prowadzę sklep z magicznymi kamieniami na wszystko, nawet na wypróżnianie się i czy by chciał coś takiego zareklamować <laughs> i że w ramach promocji mogę stworzyć kamień do, wygry- kamień do wygrywania na automatach. Można sobie poczytać ogłoszenie na pauzie.
Kamień do wygrywania na automat.
W każdym razie odpowiedział coś takiego.
no co ty, nie wchodzę w, to, w coś takiego, w jakieś kamienie, kurwa. No kurwa, po cię. Nie kurwa, kamienie, które uzdrawiają. Pisz do Dedrisa, będzie afera na YouTube. Będzie miał wyświetlenia, będzie miał content, kurwa.
Więc ja naprawdę mam nadzieję, lubię go jak brata, nie? Mam wrażenie, że on nie jest złą osobą, tylko niestety został zmanipulowany.